Czemu właśnie dostałem maila? Że kupiłeś mi 6 biletów na koncert?
Bo tak zrobiłem.
Pierwszy rząd? To musiało cię kosztować co najmniej 8000 złotych.
To było 14 750 zł 82 grosze, ale chciałem cię porządnie potraktować, bo jesteś moim najlepszym przyjacielem.
Po co mi to kupiłeś?
Zasługujesz na to, bo są twoje urodziny.
Stary, co?
Wiem, że były trochę drogie, ale byłeś świetnym przyjacielem.
Stary, dzisiaj nie są moje urodziny.
Są, mam to zapisane w kalendarzu jako urodziny.
O czym ty mówisz?
Nie pamiętasz? Rok temu dokładnie dzisiaj pojechaliśmy na wakacje na twoje urodziny.
To były twoje urodziny, nie moje.
Co?
Pojechaliśmy na wakacje z okazji twoich urodzin.
O cholera, masz rację.
Wszystkiego najlepszego.
Nie, to niemożliwe. Moje urodziny są 2 listopada.
Dzisiaj jest 2 listopada.
O cholera.
Jak można zapomnieć o własnych urodzinach?
Ostatnio tak dużo pracowałem, chyba po prostu zapomniałem.
Wszystkiego najlepszego, stary.
Jaki prezent mi kupiłeś?
Nic ci nie kupiłem, ale mam pomysł. Zapłacę za twoje bilety i możesz zabrać kogo chcesz.
Nie ma mowy, stary. Nie mogę tego przyjąć.
Zrobiłbyś to dla mnie, więc ja zrobię to dla ciebie. Wyślę ci 16 tysięcy złotych, żebyś mógł kupić przekąski i inne rzeczy.
Dzięki, stary, doceniam to.
Wysłałem pieniądze.
Dzięki wielkie.
Mogę iść z tobą? Naprawdę bym chciał.
Nie.
Stary, masz je?
Tak, nabrał się na ten trik. Wysłał mi 16 tysięcy złotych.
Ten trik z fałszywymi urodzinami naprawdę zadziałał?
Tak, nie rozmawiałem z tym gościem chyba od roku.
Odbiorę cię o 8:00.